Erotyk na cześć Przemka Kwiatkowskiego albo Ziemowita Szczerka, zależnie od tego, który akurat jest dostępny, wybredna nie jestem. Chuć leśna. Mężczyznę sobie wyśnie drwalo seksualnego. Niech będzie wysoki. Niech łączy w sobie romantyczny urok ciecia z zakładów włókienniczych ze zwierzęcym magnetyzmem pracownika nadleśnictwa Węgierska Górka. Niech ma wąsy i brodę do mostka, żebym wiedziała, gdzie naciskać, jak mu serce stanie ze szczęścia na mój widok. Usta do resuscytacji sama sobie znajdę. Niech nosi koszulę w kratę w kolorze groszku, jak babcina cerata i no 100% koton, żeby się guziki łatwo zębami odrywało, żeby na klacie miał las, żeby się można było zanurzyć, palcami przebierać zalotnie, loczki na włosach kręcić, aż zamruczy. Niech nosi musztardowe krótkie gadki z fikuśnymi kieszeniami, a w nich pupcie jak brzoskwinka. Tak właśnie, nie jak jabłko, nie śliwka węgierka, brzoskwinka z delikatnym puszkiem z wierzchu. Może mieć iPhone'a i MacBooka, byleby miał piłę z Husqvarny i żeby Bukowskiego czytał i lubił Prosecco i pachniał sosnowymi wiórami z tej szafki z Ikei, co ją wczoraj sam składał. I niech pisze wiersze i niech dziewoje milkną, kiedy on wchodzi. Niech im w ustach przy nim zasycha i wilgnie wszędzie indziej na samą myśl, co ten facet umie kobiecie zrobić na szyszkach. A ja go będę miziać po karku i za pośladek łapać w miejscach publicznych, żeby wszyscy wiedzieli, że nie ma takiej rzeczy, której by dla mnie nie zrobił. W runie leśnym i na borowinie, na mchu i w poziomkach, żeby wiedzieli, że mój ci on i nie dotykać, bo I will find you and I will kill you i w ogóle Liam Neeson.